Można naturalnie spojrzeć na całą sprawę doraźnie, czyli mamy no, kilkaset tysięcy, bo to w takich kategoriach też trzeba będzie liczyć, czy grubo ponad sto tysięcy osób, które czekają na granicach Unii, <clears throat> kierując się do różnych państw tejże Unii, szukając lepszego życia w sytuacji, powiedzmy, dramatycznej, jeśli bierzemy pod uwagę kwestie ekonomiczne w tych krajach, toczy się tam wojna, no ale pamiętajmy, że ci uchodźcy znajdowali jakieś schronienie chociażby w Turcji i stamtąd uciekają w kierunku tak zwanego lepszego życia. No więc można powiedzieć, mamy doraźny problem. Oczywiście ci uchodźcy w żadnej mierze nie kierują się w kierunku docelowym Polski, czy Węgier, czy tych krajów biedniejszych Unii, ale do krajów bogatych. W związku z czym kraje bogate, posługują, takie jak Niemcy, posługując się Komisją Europejską, próbują wymusić na krajach biedniejszych to, ażeby tych uchodźców na sposób przymusowy, no bo jak inaczej, to nie tylko chodzi o kwestię przyjęcia, ale to jest kwestia no, jakaś, jakiegoś przymusu, bo ja nie słyszałem, żeby któryś z tych uchodźców wybierał akurat Warszawę jako cel swojej podróży, więc chodzi o przymusowe rozlokowanie ich w różnych krajach Unii. A więc problem, który mają do tej pory kraje Zachodu, chciałoby się roz, rozmieścić szerzej. I teraz problem jest taki, a co jeśli nawet te sto sześćdziesiąt tysięcy Komisja Europejska rozlokuje po całej Unii i my się na to zgodzimy, to czy to jest koniec problemu? Bo jeśli problem jest ekonomiczny, a taki głównie jest, no to przecież ta wieść się rozniesie po świecie arabskim i za chwilę może to nie być sto sześćdziesiąt tysięcy, ale sześćset tysięcy lub milion lub więcej. Przecież pamiętajmy, tej ludności tam jest bardzo dużo. I problemy po interwencji, co jest bardzo ważne, też Zachodu w te sprawy północnoafrykańskie czy sprawy Bliskiego Wschodu, spowodowały, że te wojny domowe toczą się w sposób bardzo krwawy i mamy gigantyczny problem humanitarny. No to za chwilkę to nie będzie problem sto sześćdziesiąt tysięcy, ale komisarz, szef Komisji Europejskiej stanie i powie, ponieważ dwadzieścia milionów Polaków jest w świecie, gdzie w różny sposób znajdowali swoje nowe osiedlenie, no to trzeba by było kolejne te setki tysięcy osób jakoś przyjmować. I sprawa nie, nie jest rozwiązywalna, bo spojrzeć na nią tylko na sposób taki doraźny, to jest spojrzenie no, infantylne w dużym stopniu. Pamiętajmy, że problem jest gigantyczny w tym obszarze świata, gdzie jest ojczyzna tych ludzi. Wydaje się, że To tam nade wszystko należałoby tę pomoc lokować. Oczywiście ci ludzie, którzy uciekli, trzeba ich jakoś wspomóc. Natomiast jeśli mówimy o kwestiach osiedlenia, to w dużym stopniu Zachód, uznając, że jego interwencje w Libii, militarne, bo o takich mówimy w Syrii, wcześniej w Iraku czy w Afganistanie, że tam zaprowadza się pokój i nagle okazało się, że z tego pokoju zrobiła się wielka wojna domowa i nie jest wcale tak, że mówimy to post factum, bo nawet swoje wypowiedzi, kiedy sobie przypominam sprzed tych albo w czasie tych, tych wojen, które tam się toczyły, no to absolutnie były ostrzeżenia, że, że głupia interwencja Zachodu może doprowadzić, no owszem, do zniesienia dyktatury różnych tam tych dyktatorów świeckich, którzy, którzy byli, a wprowadzi się albo państwa islamskie, albo po prostu rozlew krwi na niewyobrażalną skalę i ktoś za to będzie musiał wziąć odpowiedzialność. No teraz mamy do czynienia z tą katastrofą humanitarną. Natomiast druga rzecz, więc jeśli mówimy o mocarstwie światowym, o świecie Zachodu, to problem trzeba widzieć szerzej, a nie tylko zawężać go do jakiegoś grona uchodźców, bo pamiętajmy, że jeśli nie rozwiążemy tego problemu globalnie, w skali makro, to tych uchodźców może być prawie nieskończona liczba i oni mogą ciągle przybywać i ten problem będzie tylko narastał. Więc jest tutaj gigantyczna nieodpowiedzialność, jeśli bierzemy pod uwagę przywódców Zachodu, no i pewien rodzaj szantażu, jeśli bierzemy pod uwagę kraje biedne Unii, po to, żeby wymusić na nich tę otwartość. Z naszej perspektywy sytuacja wygląda szczególnie paradoksalnie, ponieważ przez ponad dwadzieścia lat trzeciej Rzeczpospolitej nikt nie stworzył programu przyjęcia kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy czy kilkuset tysięcy Polaków wywiezionych choćby do Kazachstanu czy na daleką Syberię, natomiast tutaj ten problem ma być rozwiązany, bo tak powiedział komisarz Juncker. To jest rzecz dosyć taka mm, charakterystyczna. Natomiast mm, problem dalszy, jeśli opisujemy tę rzeczywistość, są po pierwsze gigantyczne błędy te geopolityczne, które Zachód poprowadził. Druga kwestia to jest sprawa no, rozlokowania tych ludzi. Naturalnie funkcjonujemy w sytuacji, którą się przemilcza notorycznie, gdzie świat zachodni, szczególnie zachodnioeuropejski, ogłosił, jeśli nie wprost, to każdy to widzi, ogłosił bankructwo tego słynnego multikulturalizmu, ponieważ próba asymilacji ludności, która napływała nie w takiej jednorodnej masie, ale w takim długim strumieniu na zachód od lat siedemdziesiątych powiedzmy, i przyjmowana ta ludność była w, w, w krajach zachodnich, następowała próba asymilacji na gruncie tak zwanej ideologii liberalnej, czyli tak na, na, na bazie tak zwanego multikulturalizmu.
I raz za razem ogłoszono bankructwo tego procesu, że to się nie udało. Najbardziej jaskrawe, aczkolwiek to tylko są takie najbardziej drastyczne przejawy te, te, tego bankructwa asymilacji, to są te zamachy terrorystyczne. Zresztą niedawno wielki marsz w Paryżu był, że zamach na Charlie Hebdo, no to po prostu skandal, a na Lazurowym Wybrzeżu policja w czasie wakacji chodzi z, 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 z bronią, prawda, patrząc, czy aby jakieś zamachy terrorystyczne z Tunezji nie przenoszą się na plaże francuskie. Więc problem jest i on jest w wielu krajach definiowany. To nie jest kwestia tylko tych zamachów. Problem izolacji i braku asymilacji. I w tym sensie jest tym problemem już tej ludności, która jest, nie sposób sobie poradzić, czy nie umieją kraje zachodnie sobie poradzić, nagle mówi się, że przyjęcie na stałe, nie w sensie pomocy, prawda, takiej humanitarnej, tylko na stałe wielu tysięcy nowych emigrantów, że to nie będzie żaden problem, no bo nie wiem dlaczego. Mamy tutaj do czynienia z jakimś, po pierwsze, zaklinaniem rzeczywistości, po drugie poszerzeniem.
No niektórzy też w tych komentarzach mówią, no przecież uchodźcy to nie terroryści, tak? Nie przy, to, to nie są dzieci obłożone dynamitem, które przyjeżdżają do Polski wysadzać nasze, nasze przedszkola.
Ale ja też tego nie powiedziałem, że to są terroryści. Natomiast mówimy o problemie, problemie braku asymilacji. Terroryzm jest tylko jak gdyby najbardziej radykalnym efektem tego multikulturalizmu, który nie wyszedł, tego, tej ideologii multikulti, czyli pewnej izolacji społeczności.
I te, też trudno chodzić tylko po tych granicach, tak? Po, po, czy po tych krawędziach na, najbardziej zaostrzonych.
No, no oczywiście, no, no pamiętajmy, że to jest problem, problem społeczny, gigantyczny problem społeczny, który sugeruje e, oczywiście pomoc uchodźcom, ale nade wszystko odpowiedzialność Zachodu, ażeby w tych krajach macierzystych, skąd oni pochodzą, żeby tam doprowadzić do uspokojenia sytuacji. Skoro się doprowadziło do jej deregulacji, to trzeba doprowadzić do uspokojenia i ostatecznie pomóc tym ludziom powrócić do ojczyzny i spokojnie żyć. Natomiast tu mamy do czynienia z takim dzieci, dziecinnym spojrzeniem, czyli infantylnym, że z, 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 jak gdyby załatwiamy tylko skutki. Przy czym te skutki też nie załatwiamy, bo pamiętajmy, że ja zupełnie niedawno, wracając też z Ukrainy i, i, i mając okazję obserwować, jak gigantyczne, przemilczane u nas, gigantyczne są problemy w relacjach polsko-ukraińskich, czy na przykład na styku grekokatolików i, i łacinników tej na ziemiach wschodnich, jak, jakie są trudne te relacje, jak duży konflikt w wielu wypadkach, jakie trudności z odzyskaniem własnych świątyń, jakie napięcia temu towarzyszą, jak ogromnie przywoływane są to chociażby wspomnienia z czasów drugiej wojny światowej, tych, tego zbrodni ludobójstwa na Wołyniu w Małopolsce Wschodniej. Jakie tu są problemy na styku przecież chrześcijaństwa jednak, ale, ale różnego od strony cywilizacyjnej i kulturowej zdefiniowanego. A teraz mamy do czynienia z olbrzymią masą ludności wywodzącej się z, i z religii islamskiej i z innych kręgów tych cywilizacyjnych. No i oczywiście nawet w świecie Zachodu te najbardziej głośne postaci, mówię już o analitykach, o politologach, którzy tę rzeczywistość starali się diagnozować, to nie jest tak, że tam jest jednorodny pogląd, że asymilacja jest prosta. Jest bardzo na przykład głośna książka Samuela Huntingtona Zderzenie cywilizacji, gdzie zupełnie inaczej ta sprawa jest ujmowana, gdzie zupełnie inaczej te analizy są prowadzone, gdzie widać no, taką definiowaną przez niego wojnę cywilizacyjną. I z tym sobie trzeba z tego sobie zdawać sprawę.
Panie profesorze, a jak pan też myśli o tym, bo um, każdy ma prawo też do własnej polityki, tak?
To
Nasze państwo też powinno mieć własną politykę, nie pod, pod czyjeś, nie wiem, dyktando, bo tak trzeba, bo nie wiem, poprawność polityczna, bo mając świadomość też konsekwencji, jakie, jakie mogą być, to nie jest, że my jesteśmy zamknięci, że my nie rozumiemy, bo nieraz tak jest. Nie zrobisz nic, nie przyjmiesz, to znaczy, że jesteś przeciw albo jesteś wrogiem, a to też są ludzie.
tym ludziom trzeba pomóc, ja o tym mówiłem i mówię, bo ich sytuacja jest dramatyczna, tragiczna i tak dalej. Mówimy nie o pomocy, bo tutaj można ją różnorako definiować. Oczywiście taka pomoc doraźna też jest potrzebna, ale mówimy o strategicznym celu, jak, jak podejść do tematu. Czy strategicznie trzeba podejść do tematu, bo nie widać końca tam wojny, nie widać tego, ażeby państwo islamskie się zwijało na przykład, ale, może, ale się rozwija i swój terroryzm rozprzestrzenia, a więc ludności, która może napłynąć tutaj w tym kierunku, może być zwiększająca się masa. Proszę zauważyć, że w samych ustach Komisji Europejskiej ta liczba uchodźców, których należy przyjąć, zwiększa się z tygodnia na tydzień. My mieliśmy dwa tysiące przyjąć uchodźców, teraz mam, mówi się o jedenastu tysiącach, czyli mamy kilkukrotny wzrost. A co będzie za tydzień, a co za dwa tygodnie, a za trzy tygodnie, a za cztery, a za rok? No przecież mówimy o poważnej polityce, a nie mówimy o bawieniu się, yy, prawda, w, w, w takie proste tylko doraźne rozwiązania. Mówimy o czymś poważnym, a poważna rzecz.
No, na przykład francuska, jedna z francuskich telewizji zasugerowała nawet, że obecna liczba stu sześćdziesięciu tysięcy uchodźców jest zaniżona, by uśpić czujność przeciwników projektu.
Ale rzeczywiście, że jest zaniżona.
Według stacji chodzi o ustalenie stałych proporcji według których imigranci będą rozsyłani do różnych krajów Unii Europejskiej w przyszłości.
No tak, ale jeśli zrobimy proporcję, a nie liczbę, no to w tym momencie weźmiemy na przykład na siebie dziesięć procent. No pytanie, od jakiej liczby? Bo jeśli nie, nie, ten problem nie będzie, ten, ta pomoc nie będzie widziana strategicznie, że jesteśmy odpowiedzialni również w przestrzeni militarnej, bo skoro się bombardowało pozycję jednej ze stron walczących, no to się bierze za to jakąś odpowiedzialność również polityczną. Jeśli będziemy myśleć tylko w kategoriach do wewnątrz, bo tam strach, prawda, i no nie będziemy interweniować, bo jest państwo islamskie, niech ono sobie będzie, bo tu jakaś, prawda, gigantyczna tolerancja i zaklinanie rzeczywistości, że religia islamu jest religią pokoju, no to proszę pamiętać, co będzie jutro, co będzie za tydzień, co za rok. I pytanie jest, czy to, to nie jest metoda na wygenerowanie w przestrzeni świata Zachodu konfliktów cywilizacyjnych, które będą prawie nie do rozwiązania, to problemy, które trudno sobie dzisiaj nawet wyobrazić. Pomoc, czy należy się pomóc uchodźcom? Należy, ale jaki jest docelowy model tego rozwiązania? To, co się proponuje, jest pomysłem na zwielokrotnienie problemów, które Zachód już przeżywa w tej chwili. Ja nie chcę, ale można przytoczyć słowa Angeli Merkel, która przed kilkoma laty mówiła, że multikulti zbankrutowało Jacques'a Chiraca, prawda, czy, czy Sarkoziego, prawda, pre, premiera Camerona, polityków włoskich, wielu, wielu postaci z pierwszych stron, które, które to no, o tym mówili i dyskutowali. Zamach w Paryżu dokładnie w takim kontekście był analizowany, że to, co było polityką liberalną, polityką Zachodu, tą multikulturalną w relacji do, do ludności, która napłynęła, że to zbankrutowało i potęgują się problemy. Wobec tego stwierdzenie, że, że tutaj mamy do czynienia z taką prostą sytuacją, jest albo zaklinaniem rzeczywistości, albo oszukiwaniem ludzi, albo takim, taką infantylnością, albo wszystkim razem. I, i, i tu chodzi o to tylko, żeby spojrzeć na to głębiej niż w perspektywie tygodnia, dwóch tygodni czy pół roku. Proszę, musimy pamiętać, że ta kwestia jest bardzo trudna. No weźmy kraj, załóżmy, jeśli stwierdzimy, że Izrael w jakimś sensie, przynajmniej tak się definiuje, stara się być reprezentantem, czy, czy definiuje się jako reprezentant świata Zachodu w Palestynie i tam ma kilkadziesiąt lat relacji z Palestyńczykami, czyli z Arabami, I jest to nierozwiązywalne. Potęguje się konflikt na niewyobrażalną skalę i nie dotyczy tylko grup terrorystycznych, ale wie, ogromnej społeczności tam mieszkających Palestyńczyków i Żydów. I Zachód różnorako tam próbuje interweniować, różnorako jakoś ten, ten pokój zaprowadzić. I jest to nieskuteczne przy tak dużej skondensowanej ludności z jednej i z drugiej strony na tym samym terenie. I nie ma pomysłu na to. I ciągle się zaklina rzeczywistość, że będzie państwo palestyńskie, ale, ale go nie ma i tak dalej, i tak dalej. Są eksperymentalne takie miejsca, można by powiedzieć, gdzie można się przyjrzeć, jak złożone są wówczas relacje i jak wielkie konflikty. I twierdzenie, że w przyszłości na terenach zachodu Europy w sytuacjach analogicznych takich konfliktów i problemów nie będzie, jest po prostu w moim przekonaniu twierdzeniem kłamliwym, a na pewno nieprawdziwym.
No to nieprosta sprawa. O N Z mówi, że przez Morze Śródziemne w tym roku jeszcze może dotrzeć do Europy czterysta tysięcy uchodźców, w przyszłym czterysta pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Też czemu nie, nie, nie migrują na przykład do bogatych państw islamskich, tylko do, do Unii Europejskiej?
No, no tak, no tak, ale pytanie...
Niektórzy próbują to na różny sposób też tłumaczyć.
No, no tak, no to jest pierwsza, to jest pierwsza rzecz, ojcze, ale druga pytanie jest takie. Skoro jest, są krwawe wojny, wojny domowe i różnorakie inne, w tych miejscach, gdzie zniesiono stare, stare reżimy i zniesiono je przy współudziale Zachodu, to to pytanie, jaki Zachód nie tyle ma problem w stosunku do imigrantów, ale jaki ma, pro, jaki ma plan, program działań, żeby uspokoić sytuację tam, gdzie się ją zdestabilizowało. I to jest pytanie fundamentalne, bo jeśli będzie tam sytuacja stabilna od strony wojskowej, politycznej, gospodarczej, to, to ta ludność nie będzie musiała uciekać w kierunku świata zachodu. No bo mówiąc krótko,
No trudno Syrię stworzyć w Europie, prawda?
no, no, do, no, znaczy można, wszystko sobie można wyobrazić. Mieliśmy do czynienia u schyłku starożytności z olbrzymią wędrówką ludów i na skutek tego upadło Cesarstwo Rzymskie, powstały zupełnie nowe byty i kulturowe, i narodowe i tak dalej. Wszystko sobie można wyobrazić, przy czym pamiętajmy, że to się też łączyło z niewyobrażalnym no, wywróceniem wszystkiego do góry nogami. My musimy też czytać rzeczywistość. Rzeczywistość nam mówi co, że do tej pory, jeśli oceniamy to, co się działo na Bliskim Wschodzie i w Afryce Północnej, do, do niedawna oceniano Iran, Iran, który jest państwem religijnym, e, jako Państwo osi zła. Tak definiował to choćby prezydent Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj Iran nie jest problemem, gdyż uważa się, że mimo, mimo takiej struktury państwowej i tak dalej, jest po stokroć mniejszym problemem niż państwo islamskie, które morduje chrześcijan, ścinając im głowy, które posługuje się metodycznym terrorem, które zaprowadziło absolutny szariat, które wysadza zabytki kultury światowej w powietrze na oczach całego świata. I no, no, nie, nie chcę wymieniać wszystkich zbrodni, bo to przecież nie o to chodzi. A więc mamy do czynienia z postępującą radykalizacją tej przestrzeni politycznej, geopolitycznej, idącej w kierunku fundamentalizmu. Oczywiście to wywołuje pewną, pewną wędrówkę ludów, ale <laughs> jeśli jedynym pomysłem na to, co się tam dzieje politycznym Unii, jest przyjmowanie i dyslokacja tej ludności, która ucieka w coraz większej skali i ta dyslokacja po całej Europie, to przecież no jest to no tak nieodpowiedzialne patrzenie na tę rzeczywistość, no, że trudno sobie nawet wyobrazić, co sobie fundujemy na przyszłość.